Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
W klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury pięć B rozmawiamy z Małgorzatą Płazą, lublinianką, byłą kadrowiczką fitness, trenerką. Pani Małgosiu, crossfit to teraz taki ostatni szał tych dni fitnessowych?
Tak, wszedł do Polski, że tak powiem, bardzo dużym krokiem i cieszy się dużym zainteresowaniem, coraz większym zainteresowaniem. Jest to forma ćwiczeń wytrzymałościowo-siłowych, które wzmacniają całe ciało i doprowadzają do szybkiego, do szybkiej poprawy całego ciała, wyglądu całego ciała, wzmacniania mięśni wizualnie, do chudnięcia w obrębie pasa. Są to super ćwiczenia dla każdego.
Te ćwiczenia odbywają się nie tylko na siłowni, ale także i w terenie.
Tak, oczywiście, tak, oczywiście.
Przede wszystkim.
Można doskonale sobie ułożyć trening e, idąc do lasu i, i ćwiczyć między drzewami, czując powiew wiatru, e, gdzie dochodzi jeszcze relaksacja i dużo lepsze dotlenienie tak naprawdę naszego organizmu. A jak dużo lepsze dotlenienie podczas ćwiczeń e, siłowych, to też lepsze efekty, ponieważ się mięśnie szybciej dotleniają i e, lepiej się pokazują, że tak powiem, tak?
Crossfit polecamy także tym początkującym osobom, które dopiero zaczynają przygodę z fitness?
Znaczy generalnie można, ale trzeba uważać, żeby nie zrobić sobie krzywdy, bo, ponieważ są to jednak ćwiczenia dosyć wyczerpujące, dosyć skomplikowane, jeżeli chodzi o koordynację, dochodzi do tego obciążenie zewnętrzne, także dla osób początkujących tak, ale wtedy, kiedy jest ułożony trening dobrze i logicznie. Dużo lepszym systemem, który właśnie wchodzi, też jest właśnie MuscleFit System. Wchodzi do Polski, wszedł do Polski i są to ćwiczenia, które są ułożone, że tak powiem, z głową, żeby, żeby podnosić poziom funkcjonalności naszego organizmu, nie robiąc mu krzywdy.
Ja rozumiem, że te ćwiczenia powinny być wykonywane pod okiem instruktora.
Tak, oczywiście. Pod okiem instruktora, który będzie miał możliwość obserwacji wykonywanego ruchu, no, będzie miał możliwość poprawienia ruchu, instruowania, kiedy wykonywać wdech czy wydech, bo to też jest bardzo istotne, aby dotleniać mięśnie podczas ćwiczeń. Także tutaj osoba instruktora jest, mogłabym powiedzieć, nawet niezbędna, ponieważ tu dochodzi też okres czasu wykonywanych ćwiczeń, więc nawet może kontrolować czas.